Nasze biuro zajmuje się taką współpracą międzynarodową w bardzo takim szerokim znaczeniu. Przede wszystkim obsługujemy programy, projekty mobilnościowe, czyli to są te wyjazdy na studia, na praktyki zagraniczne, w tym mobilności krótkoterminowe. Podstawowy program niezmienialnie to program oczywiście Erasmus plus, najbardziej rozpowszechniony program w całej Unii Europejskiej. W ramach tego programu uczelnia aktualnie ma podpisanych około dwieście czterdzieści umów z pięćdziesięcioma jednymi krajami. Oprócz tego mamy program C plus, mamy też różne stypendia w ramach takich programów typu D A E D i oprócz tej mobilności na praktyki, na studia realizujemy też mobilności krótkoterminowe. Jeśli chodzi o studentów przyjeżdżających, to tutaj główne zadanie realizuje nasz Welcome Point, który bardzo prężnie działa w tym zakresie.
Welcome Point jest bardzo takim ważnym miejscem w procesie umiędzynarodowienia. Umiędzynarodowienie uczelni wyższych. Jednym z ich elementów jest pozyskiwanie studentów zagranicznych i kadry międzynarodowej. To pozwala na to, żeby nasza społeczność akademicka była taka zdywersyfikowana, różnorodna. Mogą tutaj pozyskać informacje, takie wszystkie poważne, ważne dla ich pobytu dokumenty związane na przykład z legalizacją ich tutaj pobytu. Ale też integracja, która jest bardzo ważnym elementem w Welcome Poincie. Wszystkiego rodzaju wydarzenia, gdzie mogą poznać nawzajem siebie z różnych krajów, ale też ze studentami polskimi. Także tutaj zawsze jest otwarte nie tylko dla studentów Uniwersytetu Ekonomicznego, ale dla wszystkich właściwie i często się tutaj spotykają studenci różnych uczelni z Katowic.
So my name is Mirna. I am from Egypt. I used to be a volunteer in a project in Krakow, and it was my first time in Poland, actually. Uh, after a while, I decided to, to come for a master's degree. Uh, I was looking in all over Europe, honestly, not only in Poland. However, the opportunities in Poland catch me, like catch my eyes. I was like, I had many opportunities from many universities around, like around Europe. Uh, but Poland was uh, most like, um, I would say attractive uh, like uh, options for me. Uh, I came to Poland for my master's degree two years ago. This is my second year. I would also say that uh, Katowice was a good, a good option because I had uh, like uh, I got accepted from more than one uh, university, but Katowice was a good option for me. Katowice is really nice. It's in the middle of everywhere, middle of Europe, middle of Poland itself. Um, here, like there is easy access for everything. You can go easily for the airport. Very cheap, like, uh, like tickets from the airport. You can go everywhere in Europe.
I'm a scholarship holder from uh, Zawadzka. It's a program organized by NAWA, and basically there are twenty slots for uh, students from Vietnam who can uh, come to Poland to study for free and also take part in a language course for a year. Uh, the program was really competitive, and uh, basically you need to like have uh, experiences in uh, language learning and also need to have good grades, uh, especially those who just finished high school. There were a lot more requirements for uh, those students than those of us, for example, like me, who actually had or a bachelor already. Especially for foreign students, uh, those from East Asia or uh, those who have never spent any time outside their countries their entire life. It's an eye-opening experience, so, and I would recommend it to anyone. Ten program e, zawsze jest e, przydatny dla każdego studenta, który e, chce się e, rozwijać siebie, ponieważ e, no, nie licząc e, doświadczenia, które no, może być dla nas no, w przyszłości e, pomocne, ale też te szanse, które e, pozwalają nam e, spotykać się z nowymi, ciekawymi ludźmi, to, to jest e, no, najlepsza rzecz.